18:30, Kamil Krupa, witam Państwa i zapraszam na główne wydanie Kuriera Opolskiego. Oto co dziś przed nami.
Podszedł do mnie, złapał mnie tak za włosy.
28-latek odpowiada za usiłowanie zabójstwa.
Wielu z nich jest ofiarami powodzi, też muszą sami pracować na swoich mieszkaniach.
Potrzeba więcej osób do przyjmowania wniosków od powodzian.
Pokazujemy tych, którzy umieją we właściwy sposób się promować.
Opolskie certyfikaty turystyczne przyznane. To miała być zemsta za złożenie zeznań policjantom. 28-letni mężczyzna z Ozimka wbił koleżance nóż w szyję i dotkliwie ją pobił. Przed opolskim sądem ruszył proces w tej sprawie. Napastnikowi grozi najwyższa przewidziana prawem kara. Wojciech Bulasz.
Krzysztof K. przyznał się do ataku na znajomą. Wcześniej spędzali wspólnie czas, grając w karty i spożywając alkohol. Przyczyną kłótni był telefon, który mężczyzna miał kilka dni wcześniej zabrać kobiecie. Sprzeczka przybrała makabryczny obrót.
Podszedł do mnie, złapał mnie tak za włosy.
Złapał mnie za włosy.
Tak i powiedział, a teraz pożałujesz.
Mężczyzna pchnął kobietę nożem w szyję. Izabeli G. udało się wyrwać.
Pokrzywdzona w szoku, trzymając się za ranę, zaczęła uciekać w kierunku pobliskiego sklepu, w którym liczyła na to, że zdoła uzyskać pomoc. Podejrzany jednak nie ustawał w zrealizowaniu swojego zamiaru. Zaczął ją gonić, dopadł, przewrócił, zaczął uderzać pięściami po głowie i po całym ciele.
Oskarżony nie potrafił wytłumaczyć, dlaczego rzucił się na nią z nożem, ale do zaboru telefonu się nie przyznał.
Izabela poszła się do toalety poszła.
Izabela poszła do toalety.
Telefon zostawiła pod stołem
Telefon zostawiła pod stołem.
i on tam leżał przez dobre 2-3 dni.
Oskarżony stwierdził, że chciał jedynie pożyczki, a nie haraczu za zwrot urządzenia, co nie zmienia faktu, że dla sądu to kwestia drugorzędna. Mężczyzna odpowiada za usiłowanie zabójstwa. Wojciech Bulasz, Kurier Opolski.
Te odrzucone względy miały być motywem zabójstwa 54-letniej kobiety, której spalone zwłoki znaleziono przy ulicy Hallera w Opolu. Śledczy twierdzą, że jej mordercą jest 68-letni mężczyzna. W sprawie pojawiły się nowe informacje. Śledczym udało się dotrzeć do świadków, którzy 29 października widzieli Edwarda B. w pobrudzonych na kolor brunatny ubraniach. Po ekspertyzie stwierdzono, że plamy, które się na nich znajdują, zawierają materiał genetyczny ofiary. Jak się okazuje, mężczyzna kilkukrotnie składał kobiecie intymne propozycje, a ta je odrzucała. Ponadto na miejscu znalezienia zwłok natrafiono na czapkę, jaką nosił Edward B. Prokurator przedstawił mu zarzut zabójstwa. Mężczyzna miał zatrzeć ślady zbrodni, paląc zwłoki ofiary.
Zmieniamy temat. Dziesiątki martwych łabędzi w powiatach nyskim oraz namysłowskim. Powodem pomoru jest grypa ptaków, która stanowi zagrożenie dla drobiu hodowlanego. Jakie mogą być konsekwencje rozprzestrzeniania się choroby? O tym Jakub Słupecki.
Choć nie stanowi zagrożenia dla człowieka, to jest śmiertelnie niebezpieczna dla ptactwa, w tym tego hodowlanego. Grypa ptaków pojawiła się w Nysie. A o szczegółach porozmawiam z członkiem zarządu powiatu, panem Maciejem Krzysikiem. Panie Macieju, przede wszystkim jeżeli chodzi o samą grypę ptaków, to gdzie została ona zlokalizowana?
Została zlokalizowana nad Jeziorem Nyskim, nad zbiornikiem Nysa, pomiędzy mniej więcej miejscowościami Wierzbiec a Buków. Tam zostało odnotowane około 30-40 padłych łabędzi.
Padłych łabędzi, a jeżeli chodzi o drób hodowlany, dla ilu osób, dla ilu hodowców stanowi to zagrożenie?
Znaczy przede wszystkim nieopodal w miejscowości Wierzbiec czy w miejscowości Siestrzechowice takie duże fermy z drobiem, więc tam jest rzeczywiście bardzo duże zagrożenie i najważniejsze jest to, że to nie przechodzi na ludzi. To nie jest wirus groźny dla ludzi, wirus H5N1 już jest jakby zdiagnozowany, natomiast jest bardzo groźny dla ptactwa.
Oczywiście w ramach tego wszystkiego zostały wprowadzone pewne obostrzenia na terenie samego powiatu.
Tak, rzeczywiście zostało wydane rozporządzenie wojewody, które stwierdza wystąpienie tego wirusa. W związku z tym w tej chwili w obrębie zbiornika nyskiego prawdopodobnie zostanie wprowadzony zakaz poruszania się w tym obszarze. Natomiast rzeczywiście apelujemy też do wszystkich mieszkańców, aby nie chodzili, nie obserwowali tego miejsca, ponieważ pomimo, że dla ludzi nie jest to zakaźne, o tyle na sobie, na butach, na podeszwach można tego wirusa przenieść. On chwilę jednak w tym środowisku naturalnym jeszcze żyje i czy to do swojego gospodarstwa, czy gdzieś nawet do centrum wsi, gdzie potem drogą kropelkową może zarazić ptactwo. No niestety procedura jest taka, że jeśli przynajmniej jedno zwierzę jest chore, niestety całe stado musi zostać wybite.
Powiat nyski to nie jedyne miejsce, w którym wystąpiła sama grypa. Podobny problem zlokalizowano również w Namysłowie. Jakub Słupecki, Kurier Opolski.
Teraz Głuchołazy, a tam brakuje rąk do pracy. Wydłuża się kolejka na rozpatrzenie wniosków powodziowych. Liczba podań jest ogromna, a lokalne władze apelują do innych samorządów o pomoc. O szczegółach Mariusz Studzienny.
Problem jest duży, bowiem dużo wniosków zostało złożonych przez mieszkańców gminy Głuchołazy, blisko 1500, jeżeli chodzi o odbudowę mieszkań i domów, do tego również 1000 wniosków dotyczących pomieszczeń gospodarczych, a pracowników socjalnych, jak na lekarstwo, w tej chwili wnioski rozpatruje 12 osób.
W naszej gminie niestety mamy kilkanaścioro osób, ale też proszę pamiętać, że wielu z nich jest ofiarami powodzi, też muszą sami pracować na swoich mieszkaniach, żeby się z tym uporać jeszcze przed zimą.
Dlatego brakuje rąk do pracy, stąd prośba do innych gmin, do praktycznie pracowników socjalnych z całej Polski, jeśli ktoś ma ochotę, ma chęć pomóc Głuchołazom w tym, żeby jak najszybciej móc wydać wszystkie decyzje na remont i odbudowę, to zapraszamy do nas. Oczywiście gwarantujemy wszystkie wynagrodzenia, gwarantujemy nocleg, wyżywienie i prosimy o pomoc.
Liczą na to przedstawiciele władz samorządowych, że urzędnicy ośrodków pomocy społecznej zgłoszą się. To przyspieszy zdecydowanie procedury, bo w przeciwnym razie będzie trzeba czekać na decyzję nawet pół roku. Dlatego też wielu mieszkańców zdecydowało się na tym, aby skorzystać z oferty i mieszka w ośrodkach wczasowych. To wszystko oczywiście finansowane jest z pieniędzy rządowych. Natomiast część otrzymała specjalne kontenery. Dzisiaj kolejne takie przywieziono do gminy Głuchołazy. Jeden z nich stanie właśnie w samych Głuchołazach, natomiast kolejny w miejscowości Bodzanów. W przyszłym tygodniu planowane jest przywiezienie kolejnych kontenerów dla mieszkańców, którzy ucierpieli podczas powodzi. Mariusz Studzienny, Kurier Opolski.
Fabryka robotów z Mosznej, Zabytkowy Park w Pokoju, Festiwal Piosenki Turystycznej Kropka oraz Nysa Śląski Rzym. To tegoroczne opolskie certyfikaty turystyczne. Tytuły przyznało jury konkursu. Muzeum Porcelany Śląskiej w Tułowicach okrzyknięto odkryciem roku.
Kiedy pierwszy raz organizowano ten konkurs, jego pomysłodawcy nie byli pewni, czy w najmniejszym województwie w Polsce wystarczy atrakcji, aby przedsięwzięcie kontynuować.
My wyróżniamy czy pokazujemy tych, którzy umieją we właściwy sposób się promować. Dlaczego? Dlatego, że mówimy dzisiaj o produkcie turystycznym i to jest rzecz najważniejsza, jeżeli idzie o rozwój turystyki, żeby w tym produkcie zawarte było wszystko, co może potencjalnego turystę zainteresować.
Obrady kapituły były realizowane jeszcze przed powodzią, więc tutaj w żaden sposób te rozstrzygnięcia kapituły, decyzje nie były podejmowane w efekcie tych strasznych wydarzeń.
Certyfikat najlepszego produktu turystycznego przyznano festiwalowi piosenki turystycznej Kropka w Głuchołazach.
Zdobycie tak prestiżowej nagrody pozwoli nam zakomunikować tak naprawdę na cały kraj, ale i nie tylko, że warto odwiedzić Głuchołazy, że w naszym mieście dzieją się wyjątkowe wydarzenia, warto przyjechać.
Aż dwie nagrody trafiły do fabryki robotów z Mosznej. Poza certyfikatem jej właściciel odebrał też nagrodę od National Geographic Traveler.
Ja jestem wielkim fanem filmów science fiction, dlatego w głównej mierze są to postacie jakieś inspirowane takimi filmami jak Transformers, Predator, Terminator, a minionki się znajdą, jakieś Wall-E. No przede wszystkim jest to moje takie hobby, które też w pewnym czasie No, zaczęło być jakby moją pracą i od 11 lat zajmuję się tym zawodowo, prowadzę to muzeum.
Radość także w Tułowicach. Nagroda odkrycia roku powędrowała do placówki, która dopiero co pojawiła się na mapie Opolszczyzny.
Prestiżowa nagroda, tym bardziej, że muzeum rozpoczęło działalność w kwietniu tego roku, a jak już wspomniałam, obchodzimy w tym roku jubileusz 120-lecia budynku, w którym znajduje się muzeum. Budynek został uratowany przez Fundację Ochrony Dziedzictwa Przemysłowego Śląska.
Nie tylko promujemy tą turystykę na zewnątrz, ale też pokazujemy naszym mieszkańcom, aby poświęcali jeden dzień, 2 dni tą turystykę weekendową i oglądali, podziwiali to, co mamy tutaj na miejscu.
Certyfikaty przyznano po raz 15. Maciej Dobrzański, Kurier Opolski.
A o czym jeszcze dzisiaj powiemy?
Taka wspaniała szansa, aby zachęcać młode pokolenie do czytania.
Jedyny taki bibliobus w regionie wyruszył do czytelników. Ale najpierw drogi, bo w Oleśnie rozpoczął się właśnie remont drogi wojewódzkiej 487. Dwukilometrowy odcinek ma zostać poszerzony, wyprostowany oraz przystosowany do potrzeb pieszych i rowerzystów.
Dla drogowców Zarządu Dróg Wojewódzkich to największa inwestycja w tym roku. Jej koszt to 35 milionów złotych. Plac budowy przekazano właśnie wykonawcy.
Inwestycja, która łączy miasto Olesno z drogą krajową S11, bardzo często używaną drogą nie tylko przez mieszkańców Opolszczyzny, ale również województwa śląskiego i tranzytu na północ. Na pewno się przełoży na polepszenie komunikacyjne i odciążenie samego Olesna.
Prace zaplanowano na 18 miesięcy. W ich trakcie kręty odcinek ma zostać wyprostowany, co znacznie wydłuży czas prac. Po ich zakończeniu dwukilometrowa jezdnia będzie szersza, a obok pojawią się ścieżki pieszo-rowerowe.
Natężenie komunikacyjne w godzinach szczytu powoduje, że często jest to odcinek dość oblegany, korkujący się.
Do końca tego roku wykonawca daje sobie czas na przygotowanie projektów, a wiosną ma ruszyć przebudowa. Wtedy pojawią się ograniczenia w ruchu oraz objazdy.
Utrudnienia będą przebiegały dwuetapowo. W tym roku będzie zamknięta krótki odcinek ulicy Chopina i na całej długości będą lokalne utrudnienia po 200 metrów, dlatego że ta budowa charakteryzuje się bardzo dużą ilością mediów, którą musimy przebudować. A w przyszłym roku będzie zamknięta cała droga i będą wymieniane wszystkie warstwy konstrukcyjne.
Prace obejmą ulicę Sienkiewicza oraz Gorzowską. Przebudowana droga będzie gotowa na początku 2026 roku.
Wyremontowanych zostanie również 11 odcinków dróg lokalnych na Opolszczyźnie. Samorządy otrzymały dofinansowanie z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg w wysokości 13,5 miliona złotych. To ostatni uzupełniający nabór w tym roku.
Uda nam się wyremontować kolejny odcinek, jakże ważny, drogi powiatowej między miejscowością Lubcz a Wojsław na terenie gminy Grodków. No, ten stan tej drogi wymagał już szybkiej interwencji, także cieszymy się, że udało nam się pozyskać środki około pół miliona. Całe zadanie to kwota około miliona.
Otrzymaliśmy ponad 3 miliony 400 tysięcy dofinansowania do dobudowy odcinka drogi na naszej strefie inwestycyjnej w Pociękarbiu. No jest to strefa, która już przyciągnęła przedsiębiorców, ale mamy też nadzieję, że będzie przyciągać kolejnych i na pewno ta dobudowa infrastruktury drogowej wybitnie nam w tym pomoże.
W przyszłym roku będziemy starali się też już realizować to zadanie i nie tylko te samorządy, które wymagają odbudowy po powodzi, ale też te, które nie ucierpiały w trakcie powodzi, będą mogły skorzystać z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg po to, żeby i w ich powiatach, i w ich gminach też coś na rzecz mieszkańców się dobrego zadziało.
A w naszym serwisie przyszedł czas na informacje w skrócie. Szkoła publiczna nr 10 w Opolu będzie miała nowe skrzydło. Placówka zostanie wzbogacona o 16 nowych sal lekcyjnych, kuchnię i stołówkę. W planach jest także remont sali gimnastycznej. Koszt inwestycji to 19 milionów złotych, a dodatkowo będą potrzebne środki na wyposażenie nowego skrzydła. Zakończenie projektu przewidziano na początek 2026 roku. O taki wynik trzeba się mocno postarać. Opolscy inspektorzy Inspekcji Transportu Drogowego podczas jednej z kontroli na autostradzie A4 wystawili niemieckiemu kierowcy 46 mandatów na kwotę ponad 5,5 tysiąca złotych, a przewoźnikowi naliczono prawie 14 tysięcy złotych na poczet przyszłej kary. Stwierdzono wielokrotne i rażące naruszenia czasu pracy, m.in. przekroczony czas jazdy bez odebrania prawidłowej przerwy, przekroczony czas jazdy dziennej, jak również liczne jazdy bez włożonej do tachografu prawidłowej karty kierowcy. O mrożącej krew w żyłach awanturze w Otmuchowie donosi portal Opole TVP.pl. 26-latek po scysji słownej z dwoma mężczyznami wyszedł z lokalu, by po chwili wrócić, uzbrojony w maczetę oraz gaz. Rozpylił substancję w powietrzu i ruszył z furią na adwersarzy, dotkliwie ich raniąc. Na miejsce wezwano policjantów, przed którymi starał się nieskutecznie schronić w toalecie. Okazało się, że animuszu dodał mu alkohol, a ostudzić go może nawet 20 lat za kratkami. Bez nich wiele instytucji społecznych nie mogłoby funkcjonować. Pomagają bezinteresownie, bo ważne jest dla nich dobro drugiego człowieka. W Opolu wolontariusze z całego województwa spotkali się na trzecim forum wolontariatu. Był tam też Fabian Miszkiel.
W całym województwie opolskim jest ich kilka tysięcy. Angażują się w różnoraką działalność społeczną w zależności od tego, gdzie jest potrzebna. Wielu ma podobne pobudki.
Lubię pomagać ludziom, jest to dla mnie ważne. Rodzice też mnie tego nauczyli.
W dwudniowym spotkaniu biorą udział uczestnicy z całego województwa. To szkolna młodzież, a także koordynatorzy i opiekunowie szkolnych kół wolontariatu. Mają tutaj okazję podsumować swoją roczną pracę.
Forum jest organizowane dlatego, żeby pokazać, jak wolontariat jest ważny, żeby porozmawiać o tym wolontariacie, żeby pokazać wolontariuszy, żeby porozmawiać z koordynatorami wolontariatu. To jest swego rodzaju święto wolontariatu.
Młodzież trzeba po prostu zachęcić do tego, aby działała w wolontariacie. Młodzież mamy świetną, bardzo zaangażowaną, empatyczną i to mnie bardzo cieszy.
Przede wszystkim jest to doskonałe działanie edukacyjne dla młodych ludzi i oprócz tego, co wydarzy się w ich doświadczeniu bycia wolontariuszem, nabywają naprawdę mnóstwo takich umiejętności, takich doświadczeń, które pomagają w życiu. W życiu młodego człowieka, w życiu dorosłym. No, naprawdę tutaj, jeśli ja się nauczę się bycia wolontariuszem, to zostanie takim dobrym człowiekiem, który pomaga innym.
W samym Opolu wolontariuszy wśród młodzieży nie brakuje.
Rok temu pojechałam do hospicjum, do osób starszych. Tam stroiliśmy choinkę i spędzaliśmy czas z starszymi osobami, żeby im trochę umilić czas i pierniki malowaliśmy, więc bardzo mi się podobało.
Jest to dla mnie ważne, lubię to robić. Tam, gdzie są ludzie, którzy potrzebują tej pomocy, to staram się właśnie tam udać i im pomóc.
Czuję się, że robię dobre rzeczy, że sprawia mi to taką satysfakcję i zawsze myślę, że jak pomagam innym, to kiedyś też mogę potrzebować tej pomocy.
W trakcie forum uczestnicy mają okazję do wzięcia udziału w warsztatach, spotkaniach motywacyjnych oraz okazję do tego, żeby zdobyć informacje na temat wolontariatu zagranicznego. Najbardziej aktywni w swojej pracy zostaną nagrodzeni.
Czas nas uczy pogody. To nie tylko tytuł piosenki, ale również festiwalu piosenki seniorów w Komprachcicach. Na scenie zaprezentowało się 9 zespołów z całego regionu, a repertuar był przeróżny. Więcej w relacji Izabeli Zapisek.
Seniorzy znów udowodnili, że życie na emeryturze nie musi być nudne. Najlepszym tego dowodem jest liczba uczestników, którzy wzięli udział w festiwalu.
Bardzo dobrze się czujemy z piosenką. Tak czujemy się tak jeszcze młodo <laughs> w tym momencie. I to jest taka nasza odskocznia od codziennych obowiązków, jakie tam jeszcze mamy. Bo tak mówią, że na emeryturze ludzie mają czas odpocząć, a my jednak jesteśmy cały czas zajęte.
My to traktujemy jako zabawę, jako przygodę, a nie jako tam wbijanie się, jeśli chodzi o miejsce. To my się musimy bawić i czuć się dobrze.
Seniorzy zaprezentowali piosenki, które królowały na listach przebojów, ale również mniej popularny repertuar, jak choćby piosenki kresowe.
To nie tylko festiwal.
Uczestnicy tego festiwalu potrafią po prostu rozbawić publiczność i to, że na scenie sali widowiskowej znajdują się krzesła, one wcale nie przeszkadzają w tym, żeby się doskonale bawić i tańczyć, moi drodzy.
Jurorzy przy ocenie brali pod uwagę m.in. wyraz artystyczny, intonację i poprawność rytmiczną. Każdy z zespołów był inny i wyjątkowy, więc zadanie do łatwych nie należało.
Będziemy oceniali to, jaka jest chemia w tych zespołach, czy ci ludzie bawią się muzyką i czy zostaną zapamiętani na dłużej, czyli czy zachowują coś w naszych umysłach.
Na zwycięzców czekały nagrody, statuetki oraz kosze obfitości. Kolejna edycja festiwalu już za rok. Izabela Zapisek, Kurier Opolski.
W Europie są popularnym rozwiązaniem. W Polsce pierwszy pojawił się przed 4 laty. Od dziś mogą się takim pochwalić Łubniany. Bibliobus, czyli mobilna biblioteka, właśnie wyruszył w kurs. Obserwowała go Wiktoria Marszałek.
To przede wszystkim odpowiedź na potrzeby tych, którzy nie mogą dotrzeć osobiście do biblioteki na przykład, ale również taka wspaniała szansa, aby zachęcać młode pokolenie do czytania.
Sporej części mieszkańców gminy Łubniany jednak do kontaktu z literaturą zachęcać nie trzeba. Bibliobus to odpowiedź na wzrost zainteresowania czytelnictwem w ostatnich latach.
Przez 3 lata udało nam się wzmocnić czytelnictwo o 70%, a wypożyczenia o 112%. Robiliśmy ogromny krok, który cieszy mieszkańców, którzy ufają bibliotece i chcą ją odwiedzać.
Teraz odwiedzać będą mogli także mobilny punkt, który ma dojechać tam, gdzie dostęp do literatury był ograniczony. To wspólny projekt władz gminy, Ośrodka Kultury i jednej z firm transportowych.
Projekt graficzny powstał tutaj przez pracownika biblioteki, a że tak powiem, reszta to już jest nasze wykonanie. Co w środku widać, że można usiąść, można w ciepłym miejscu poczytać.
To jedyna taka mobilna biblioteka w regionie. W kraju mogą się taką pochwalić jeszcze 3 inne miejscowości. Wiktoria Marszałek, Kurier Opolski.
A w wieczornym Kurierze Opolskim o 21:30 dalej będziemy podróżować, bo powiemy o mało znanej historii polskich dzieci z Syberii uratowanych przez Japończyków. Wystawę temu poświęconą właśnie odsłonięto. Rozpoczął się również Opolski Festiwal Podróżniczy. Powiemy, co w tym roku w programie. Teraz to wszystko. Dobrego wieczoru i do zobaczenia.